Nagrodę? Dla mnie?
Jej, dostałam trofeum.
Jeju, dzięki.
Jak miło. Jakby w bok ona chyba największy problem ma, kiedy się klika w przód i próbuje skoczyć. Takie odniosłam wrażenie, chociaż teraz też coś nie tak było, ale tylko przez chwilę. Dobra. Wchodzimy do latarni.
Chyba nie sądzisz, że kapitan zatopił statek Williego.
Nie wiem. Według mnie to był raczej wypadek.
Myślałam, że będziemy w środku latarni. A jesteśmy nie wiem gdzie. Myślałam, że mamy wejść na latarnię, a nie tylko po prostu na wzgórze, na którym stoi latarnia. O, tam jest emblemat. Nawet dość dużo w tym etap, na tym etapie emblematów. Jej, rozwalamy komuś łódkę! A nie, nie rozwaliliśmy jej, szkoda. Au! One mnie utopiły! A w ogóle śmieszne jest to, że można utopić ryby. Ale to ja się chyba śmiałam wcześniej, że można utopić kraby. Po prostu go wepchnę na głęboką wodę i zginie. Albo ja zginę. Dziwna perspektywa tu jest, wiecie? A patrzcie, ryba się nie utopiła. Aż dziwne. No. No, ja ginę, a ona nie. No co za niesprawiedliwość.
To byłam ja.
Dobra, trochę scooby chrupek muszę nadrobić te, które straciłam spadając z urwiska. Hm. Doskoczę tam, czy... Nie, o, udało mi się. Co się zaczyna? Sam wleciałeś do wody, um, wiatrak. Jej, udało mi się. Au, ale ryba mnie dziabła. Dobra, dokąd teraz? To jest samolot w ogóle? Jakiś rozbity? Au, no to było mądre. Z mojej strony. Serduszko się przyda.
Zostawię to dla Scoobiego.
O Jezu, ja już nawet chodzić prosto nie umiem. Au, nie to chciałam. Chciałam w klatkę. Ale... Eee, moja kostka! Było świństwo. Nie wolno pływać. No co wy, nie powiecie. Przekonałam się już o tym, na przykład teraz.
O!
Uważaj, koleś!
Ci z kotwicami.
I nie podnoś się!
A, w miarę prości oni są. Najsilniejsze są te rekiny, ale to pewnie coś... Te rekiny są w stylu tych y, Pokemonów y, w tej zabawkowej planszy, chyba w drugim odcinku.
To może zatrzymać kraby.
I czarownic pewnie też z pierwszego odcinka. W każdym razie te silniejsze stwory. O, trzeba iść zabić pudełko, bo potem będą coraz więcej krabów.
Czas na lanie!
Nie wiem, tak mi jakoś jest najprościej.
Won!
Szkoda, że te kości tak szybko znikają. Szczególnie te, które wylecą z przeciwników.
Pa, pa!
Jakaś przeszkoda. Au. A już się powoli zaczynałam przekonywać do skakania. Ale po dzisiejszym odcinku chyba znowu będę nie miała zbytniej ochoty. No, <laughs> znowu nie będę miała zbytniej ochoty skakać. O. Dobra, ci nie są trudni. Więc raz, dwa ich pokonam. U, dużo Scooby chrupek. Co to jest za miejsce? Przeraża mnie trochę. Jakieś rozbite samoloty, statki. Um. Co tam jest narysowane? Zakaz pływania i czego? I jedzenia? I ryb smażonych. Okej. Okay. Myślę, że rozumiem.
I rozwijamy.
Zakaz jedzenia ryb w porcie. Ja nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Aha, bo to jest krawędź. Nie widziałam jej.
Kudłaty też coś dostanie.
Strasznie tak tu... Nie wiem... Zniszczenie. Znaczy chodzi mi o to, że takie rozwalone to wszystko.
Chcesz jeszcze raz?
Pełno dziur. A, to jest ten, co krabami strzela.
W ogóle jakaś wyrzutnia skrabów.
Wyglądają smakowicie.
Dobry pomysł. Muszę spróbować.
Scooby chrupki dla mojego przyjaciela Scoobiego.
W ogóle mnie zastanawia, jak ci wędkarze tu na przykład dochodzą. Kurczę, też skako... skaką, skaczą przez te wszystkie dziury.
Świetnie! Scooby się ucieszy.
Łażą po jakichś tych yy, wzgórzach z latarniami. A, na rybki se idę. Kurczę, wielka wyprawa. Linka asekuracyjna i w drogę. Śmiesznie dużo tu, tu teraz tych z kotwicami. Au.
I nie podnoś się.
Wybuchające kraby są trochę niebezpieczne. No tu znowu jest zakaz jedzenia ryb. No ewidentnie, ale no tego to ja nie zrozumiem. O, spadł do wody? Byłoby miło. Teraz scooby chrupki. Tam widziałam też kostkę.
Chrupki dla Scoobiego!
Tutaj na dole. Ale jak to zrobić, żeby nie spaść? A dobra. Chyba bez znaczenia. Udało mi się to zrobić spadając. Wystarczająco blisko. Co tu jest? Jakiś magazyn. Aha, wskazówki mamy znaleźć. Okej. Może być. Wow, ja myślałam, że tu jest ściana. Tego się nie da rozwalić? Nie, tu się w ogóle podejść chyba. Nie da się podejść. Ach, nie da się podejść. Dobra, nieważne.
Chcesz jeszcze raz? Czas na lanie!
O, wskazówka. Ja bym się trochę bała po tym wentylatorze, bo on taki wygląda elektrycznie.
Jeju, mogą tyle tego zjeść? Więcej chrupek!
Okej, druga wskazówka i jeszcze trzy.
I w górę!
Tu powinny być... Au, to chyba nie do końca miało tak wyglądać, wiecie? Ale to tylko chyba nie moje zdanie. No, aha, dobra, ona się tu może wspiąć. Da się rozwalić te drzwi? A, wiedziałam. Podejrzanie mi wyglądały. Bo nie w tę stronę, co bym chciała, o. Dobra. E, liczyłam na kolejną wskazówkę, no ale dobra, o, tu jest.
Mm, wyglądają smakowicie.
Enter. I? A, dobra. Teraz Fred będzie mógł tu wskoczyć.
Pa, pa!
Dobra, jeszcze jedna. I wreszcie się dowiem może, kto jest tym złym.
Trafiłam!
O, jest piąta. Co to jest? Worek pereł. To worek bardzo cennych pereł. Znalazłeś go w magazynie niedaleko Seta. Wielorybnik. Miał skrzynię, a tam w tych skrzyniach były perły. Tak mi się wydaje. Przynajmniej te skrzynie, które, które rozwalam, to wyglądają jak skrzynie z perłami. Więc w sumie... Zresztą on jest taki trochę najbardziej podejrzany. A nie dzwonili do Velmy, że znaleźli wskazówkę? Nic? Velma poczuje się urażona, wiecie? O, emblemat. O, widzicie, bo te skrzynie to są normalnie z perłami.
Scooby chrupki dla mojego przyjaciela Scoobiego.
Tej drugiej skrzyni powiem szczerze nie zauważyłam. Aha, bo są te takie beczki metalowe.
Powiedziałam tylko nie w twarz.
No i co, beczka cię w twarz bije? No bez przesady. Aj, tam była wędka, której nie mogłam zabić. O! Miąśniak.
Patrzcie, to Set!
Ona pamięta jego imię. Ja nie mam pojęcia.
Cześć, Set!
Witam ponownie. Ciągle się tu włóczycie? Nocą skalista zatoka jest niebezpieczna.
Jego głos w ogóle nie pasuje do niego.
Ty zdajesz się tym nie przejmować.
Można powiedzieć, że nocą umiem odnaleźć się w tym mieście.
Bez wątpienia.
Pewnie widziałeś upiorny statek wycieczkowy.
Za każdym razem, gdy się pojawiał. Ten przeklęty statek od wieków jest tajemnicą. Nawiedza wszystkie miasta na wybrzeżu. Aż mnie ciarki przeszły.
Miejscowych przestraszył na pewno.
Najbardziej boją się wielkiego potwora morskiego, który żyje w samym sercu upiornego statku wycieczkowego. Widziałem, jak kiedyś jednym szponem rozniósł łódź na pół.
Jesteś bardzo odważny, skoro tu przychodzisz.
Albo głupi. A, nie dam mu się przestraszyć. W każdym razie muszę spadać. Hej, wyglądasz na silnego. Pomożesz mi z tymi pudłami?
O, on ma pudła z perłami.
Jasne.
Dziękuję, koleżko. Do zobaczenia, morski kwiatuszku.
Morski kwiatuszek? O!
<laughs> Ach, Dafne.
Fur, więc to nasz następny przystanek.
Tak. Dostanie się na ten statek jest teraz najważniejsze.
Ach, Dafne, Dafne. Nie wiem, co ci się w nim podoba. No, ale trudno. On ma, widzicie, skrzynię z perłami, które ja właśnie rozwalam. I się zastanawiam, czy w końcu mi się o, uda.
Bo sporo dobra tutaj. Więc automatycznie on jest najbardziej podejrzany póki co. Dla Freda to już w ogóle jest na pewno podejrzany. Bo się podoba Daphne. A i oczywiście. To, to trochę wkurzające. Aj, tu mi oczywiście nie skoczyła. O, dobra, nie było tak źle.
Scooby, Kudłaty, zgłoście się. Jesteście tam?
Jesteśmy! Życie jest piękne! <laughs> Ten sinobrody to kucharz doskonały.
Nie powinniście jadać z podejrzanymi.
Sinobrodego można podejrzewać tylko o bycie kucharzem okrętowym, a nie kapitanem.
Właśnie idziemy na upiorny statek wycieczkowy i potrzebujemy waszej pomocy. Znowu spotkaliśmy się z Setem Anglerem. Kiedy on jest w pobliżu, Daphne nie jest zbyt pomocna.
Dobra, będziemy tam. Prawda, Scoop? Scoop! On nie może mówić, właśnie nie.
E, no tak, Scooby z Kudłatym jedzą, co właściwie to nie jest jakieś szczególnie dziwne. Mi się udało zdobyć kolejny emblemat. I chciałabym skoczyć tam, ale powiem szczerze, nie wiem, czy mi się uda. Albo jestem ślepa i mam zaburzenia perspektywy, albo to jest kiepsko zrobione w tej grze. Aj. No oprócz tego, że ona czasem po prostu <laughs> nie reaguje na skoki. Jak w tym momencie. Noż, noż, co za... Albo nie reaguje wcale, albo na drugi skok nie reaguje. Dobra, jeszcze ostatnia próba. Ciekawe, co tam jest w ogóle. Tam jest chyba tylko wejście. Patrzę, co tam jest, patrzę, co tam jest. Nie widzę, no już. Chyba ostatni raz. Ale wydaje mi się, że już my tam byliśmy. No tam, ona na tej ostatniej beczce mi nie chce za bardzo skoczyć. Jakoś tak... O, no mówię. To tylko mogę skoczyć stamtąd tu. To tylko sobie tą kość zabrałam i idę. Bo nie ma sensu się męczyć, skoro się okazuje, że to przejście tam, gdzie już byłam.
Zostawię to dla ciebie.
Jak czasem się dobrze człowiek ustawi, to ci przeciwnicy po prostu wpadną do wody. Zamiast atakować. Znaczy, oni chcą atakować i przez to, że chcą atakować, wpadają do wody.
Kudłaty też coś dostanie.
A czy mi się też zdarza, ale to inna sprawa. Dobra, co mi się tutaj... Aha, o połowę mi się opadł, to jeszcze... Z drugiej strony jest drugie. Co tu jest? O, złota kostka. Aha. Czasem chyba szybsze jest po prostu wpadnięcie do wody i wtedy mnie teleportuje w odpowiednie miejsca, gdzie jest ta ryba, która tu była wcześniej. A nieważne. I czasem jest szybciej, bo teleportuje mnie już na miejsce, a nie muszę skakać. Ciekawe, czy wykorzystamy ten statek do dostania się do tego upiornego statku wycieczkowego. Podejrzewam, że po prostu kolejny etap, etap będzie tym statkiem. I co dalej? A, no. Sam odpłynął. Trochę bym się bała. Jej, wreszcie etap skończyłam. Ile tego wszystkiego mam? Scooby chrupek chyba nie tak źle. O, no widzicie, nawet razy dwa mi się udało. Więc nieźle. pięć na sześć, aczkolwiek nie mam pojęcia, czy jakiś ominęłam, czy po prostu nie mogłam się tam dostać, aczkolwiek nawet nie widziałam żadnego dojścia dla kogoś innego, ale trofeum w końcu jakieś zdobyłam, więc jest dobrze. Okej. Poziom trzeci już jest na następny odcinek, dlatego moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!